Dobra, moja furka ze mną, teraz pora pojechać do chłopaków. Kurwa jebany mur. Ale to bokiem lata. A teraz która to chata? Oto ta. What's poppin' dredziarz?
Siema CJ, jak tam?
Gituwa, widzę, że już się przygotowywujecie.
No zaraz jedziemy, a ty spójrz, co z Skyline'em zrobiliśmy, bo oprócz akumulatora trochę go przerobiliśmy.
No dobra, dobra, zaraz zobaczę, ale pierw pokaż mi te cudeńka. O ja pierdolę, ale siedzi tu wszystko. Dobra, gdzie Nissana? Dobra, już widzę. O ja pierdolę, jakie to jest teraz cudne. No się postaraliście, ale kto tym jedzie, Stachu?
Ta Stachu, dobra, wsiadać do aut i jedziemy, ja nut załączę na głośnikach.
Donatan, równo noc, Belix Kajman.
Nas robić w polu, w przedszkolu, potem przez całą szkołę profesorów. Nie dla nas gruba tyra, nie chce nam się wychodzić z wyra. Robota dajemy dyla, pijemy wódkę i psycho killa. Tu z kumplem siejemy lenia, jest rozkmina. W barze szaniemy śledzia, co przynosi nam pani Krystyna. Zalewamy go spirytusem, robimy bałagan, to jest kluczem. Się nie chce, nic nie muszę, nie muszę na słowiańską duszę. Oturzam się niezłym sprzętem, mam roboty, jest pięknie, jak masz siły, to jesteś ze mną i to jest święte. Jedziemy sobie z wyrobem, a tutaj stoimy za stole, jest Donatan i kilku kumpli, którzy się trafią leniwie po czole. O, co oni tu robią, Panie Boże, da tu równo noc, tak, tu jest dobrze, tu jest dobrze, tu jest dobrze, ziom, to jest równonoc, Borixon, Kajman, tak jest.
Nie lubię.
To za moją matkę kurwy fioletowe. Zdychać pizdy, jeszcze raz się zbliżycie do mojej rodziny albo do mnie myśląc, że mnie zabiliście, to przyjadę i rozpierdolę wam całą ośkę. Ty też cwelu.
Pola, mam w chuju ZUS i podatki całe. Żałować, tyrać, podzieć, czasy marzyć, w domach, obserwować, budować matki. Siany upychać, jeździ przypał. I oddycham, nie chcę nic dzisiaj. Dmuchał witam, góry gra, wesołe.
Co to, kurwa było? Czyli on żyje. Dobra, słuchajcie, on żyje i pewnie siedzi w bazie wojskowej tak jak mnie przetrzymywali. Przy okazji zajebie też maty, z którymi się ścigałem i wylądowałem do paki. Więc wsiadać, każdy sprzęt ma i kamizelki, więc wpierdolimy się tam na pełnej.
Zapierdolimy tych cweli, tylko jak on żyje, jak zginął na naszych oczach. Przecież nawet pogrzeb miał.
Słuchaj, ktoś kto tam leży to nie jest on, to nie jest jego ciało. Gdzie mój brat dziwki? Gdzie jest mój brat szmato pierdolona, lepiej mów, bo ci odstrzelę ten jebany ryj. A wy co, wjebaliście mnie do paki jebane kutafongi i teraz czekacie na łaskę? O nie, nie, nikt was nie uratuje, cała jednostka jest rozjebana na ścianach, a więc wy też będziecie. Dobra, was oszczędzę. Nie no, dobry żart zajebałem, szkoda, że się już nie zaśmiejecie. No to do celi trzeba pójść.
Teraz ty trupem, cwelu, będziesz.
Braciszku, co oni ci zrobili, dlaczego? Tylko jedna osoba stąd będzie trupem, a ty się ze mną nie pożegnałeś, więc zrobię to samo. Witaj z powrotem, braciszku.